Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem theurhara, a to jest, moi drodzy, kolejny odcinek z Yandere Simulator. Z racji tego, że już jakiś czas nie był Yandere Simulator na kanale, to przygotowałem aż trzy różne modziaki. Można to nazwać modziakami. Moi drodzy, dzisiaj trzy różne rzeczy sobie ogramy w Yandere. Ale odcinek zaczniemy sobie od czegoś, co było zawsze na odcineczkach, czyli od losowania gaci. Co prawda dostępne w tym momencie tylko jedne gacie, ale to nieistotne. Ważne, żeby wypadły mimo wszystko te kalesony, które znajdują się w sklepie. Jeśli wypadną, nawet zarobię na tym odcinku tutaj hajs w tej kawiarni, czy gdzie tam się zarabia hajs, i kupię te kalesony i założymy je po prostu na odcinku. W ogóle słabo, że są dostępne w tym momencie tylko jedne gacie. Czy pani Yandere chodzi tylko w jednych gaciach cały, cały, cały czas? Dopóki jej nie kupimy drugich, to na cały tydzień stara się zdobyć serce senpaja w jednych gaciach. Piękny pan misiu. Zaraz te piękności skończą jak dawniej na podłodze. Nadejdzie dzień, gdzie cię zniszczę. Więc w tym momencie wszyscy napiszcie hashtag kalesony w komentarzach. I pani misiu, zasłoń mi oczy, tak jak dawniej to robiłeś. I lecimy random majteczki, moi drodzy. Co dzisiaj wypadnie? Czy będę musiał tutaj poza modziakami jeszcze pójść do kawiarni, zarobić hajs na kalesony, czy jednak zakładamy gacie, które codziennie ma na sobie pani Yandere? Picy, picy, picy tutaj. Ale dam dwa w lewo, a nawet jedno w prawo. Co ja zrobiłem? Dwa w lewo, jedno w prawo. Uff, dobra, czyli było tutaj. Ale byłby przypał, jakby będąc tutaj, zrobiłbym tak i tak. To byłby przypał. A, pani Misiu, bo ja cię odłożyłem tak delikatnie. Panią Yandere czeka kolejny dzień w tych samych gaciach, a ciebie? Było hashtag kalesony w komentarzach, to teraz możecie F w komentarzach napisać dla pana Misia. Dobra, widzowie. Czas odpalić pierwszego modziaka, jak tylko pani Yandere dobiegnie do szkoły. Biegnij, dawaj, nie? Przestała biec, pani Yandere nie chce, nie chce końca wakacji. Już wakacje się skończyły jakiś czas temu, pani Yandere. Dawaj, biegnij. A ja w tym momencie, widzowie, zamieniam się w Nożyk Cian, Knife Chan. Dzień dobry. Jestem chodzącym nożykiem. Czy nikogo to nie dziwi? Hej, hej, Łajbał. Czekajcie, przerwiemy tutaj im rozmowę. Dzień dobry. Nożyk Cian też podkochuje się w senpaju. Senpai, zauważ mnie. Zauważ ostrą panią Yandere. Jesteś trochę zaniepokojony, ale czym? Czym ty jesteś zaniepokojony? W ogóle, jak to wygląda, jak będę tak tuptać? Mogę kucnąć? Mogę kucnąć. A, nabij się! Nabijcie się! Ej, nabiłeś się na mnie. Ej, nie... <laughs> Dlaczego mnie? Odepchnął mnie! Ciekawe, jakby to wyglądało, gdyby nożyk Cian chwyciła Mini nożyk cian. Dzień dobry. A teraz się czepiacie, że mam przy sobie nóż? No co ty? Czekaj. Tup, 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 tup. Dzień dobry. Naprawdę czepiacie się nożyka? Małego nożyka się czepiacie w momencie, gdy ja jestem gigantycznym nożykiem? Reputację mi obniżyliście, a wszyscy mnie tutaj lubili. Wiecie, co to oznacza? Że trzeba się was pozbyć. Patrzcie, jak od razu powraca moja piękna... O! Zatrzymaj się! Wróciła moja piękna, piękna reputacja. Jeszcze ten, ej, Fioletek, Fioletek. Ej, nie ma go z nauczycielkami. On chyba zwiał ze szkoły. Miał w dupie w sumie zgłoszenie przestępstwa. Zgłosił je z domu, co prawda, ale miał w dupie bieganie do nauczycielki. On po prostu uciekł. Dobry lider klubu. Kto mi robi zdjęcie? O nie! Chcecie mnie powstrzymać? Nie, nie powstrzymać. Ej, czy tylko ja widziałem tam buzię? Widziałem taką uśmiechniętą buzię. A co by się wydarzyło, gdyby nożyk Cian tak po prostu odpalił snap moda? Nożyk Cian weźmie ci siłą. O! Przebudzenie nożyk Cian. Ej, patrzcie, mam oczka. O nie, tapeciara oberwała przez przypadek. Przepraszam, tapeciara. Przepraszam. Przepraszam, Osana też oberwała przypadkowo. Ale Osanie się należy, widzowie. Tak już Osana, to i Rajbaru. Żebyś samotna po prostu nie była, misiu pysiu. Zawsze będę z tobą. Nożyk Cian zawsze będzie z tobą. Kolejny modziak to, moi drodzy, Doki Doki. Ten modziak, z tego co pamiętam, był parę razy na streamkach. Ale jak sobie przeglądałem różne mody na kanale, które były w formie odcinka, to z tego co widziałem, ostatni mod związany z Doki Doki był jakieś 3 lata temu, coś takiego, był ogólnie bardzo dawno temu. Moi drodzy, dzień dobry, mamy tutaj nasze trzy koleżanki Sayori, Yuri, Natsuki i mamy Moniczkę. O kurde.
Put that down!
Ej, ja absolutnie nie chcę nic zrobić złego.
You think you can get away with stealing? There will be serious consequences for this.
Nie. Ja jestem... Czy Moniczka zrobiłaby cokolwiek komuś złego? Proszę... Proszę pani! Proszę mi tutaj nie czytać Natsuki jakichś dziwnych, popapranych rzeczy. Co Natsuki trzyma za kod QR? Boję się tego skanować. Dobra, słuchajcie dziewczyny, możecie napisać sobie jakiś poemat czy coś. Macie zakaz wychodzenia z tej sali. Jak przyjdę, to chcę was wysłuchać ładnie. Zaraz zrobimy sobie odwzorowanie prawdziwej historii z Doki Doki. Doki Doki, która była pierwsza. Doki Doki Sayori! Później była Yuri! Ale Yuri jebła się nożyczki. Ej, ej, wracaj! Natsuki chciała uciec, Natsuki się zażygała i została usunięta. Usunięta Natsuki została.
Dokładnie, <laughs> dokładnie, nie ma jej. Nie ma jej, została usunięta. Chcesz mi się przeciwstawić? Mi, wielkiej Moniczce? Dzień dobry.
Dead. Lead me to them.
Kto kolejny? A!
Just what do you think you're doing?
Przepani, ja mogę panią usunąć. Taka pani cwana? To teraz mnie powal na glebę, dajesz. Na koniec, moi drodzy, coś, co zajęło mi strasznie dużo czasu. Chyba z godziny siedziałem, żeby po prostu to zadziałało. W końcu zadziałało. Mam nadzieję, że teraz na nagrywce też zadziała. Natomiast, moi drodzy, ja pliki z Deku włożyłem wszędzie, gdzie się da tylko w tej grze. Naprawdę. Włożyłem te pliki do każdego folderu z grą. Któryś był tym prawidłowym, bo w końcu zadziałało. Natomiast jak robiłem to inaczej, to albo na przykład była tylko jego głowa, albo w ogóle go nie było, albo tylko ciuchy były. Dopiero jak włożyłem te pliki wszędzie, gdzie się tylko dało, Deku się pojawił. No co mnie popychasz? Zniszczę cię zaraz. Moi drodzy, ja Boku no Hero Academia nie oglądałem, znaczy widziałem jakieś jeden, dwa odcinki i przerwałem. Widzę po prostu po live'ikach, że bardzo dużo osób ogląda czy oglądało to anime. I z racji tego, że ogrywam sobie różne modziaki i różne rzeczy do Yandere sobie sprawdzam, to stwierdziłem, że pogramy sobie właśnie głównym bohaterem. Deku, tak? Jesteś głównym bohaterem. Pamiętam. Zjadłeś włos. To pamiętam. Pamiętam tylko jakoś początek, że zjadł włos i później był silny, czy coś takiego. Już nie pamiętam. To było dawno i to były tylko dwa odcinki, widzowie. Przepraszam, wybaczcie mi, nie krzyczcie na mnie. Pan senpai będzie moim kumplem?
Are you
Nie, senpai... <laughs> Co mi się z oczkami stało? <laughs> Co mi się z oczkami stało?
Can I help you?
Jak mogę ci pomóc? Możesz mi powiedzieć, co mi się z oczkami stało?
Is something wrong?
Tup, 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 tup. <laughs> Jak to? Oj, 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 oj.
Excuse me. Would you please stop doing that?
Popsułem chyba grę przez to.
You're scaring me.
No.
Senpai, co ci się stało? Gdzie senpai, widzowie?
I can never face him.
Gdzie część mojej głowy? Ej, a mogę odpalić jako właśnie Deku Snap Mode'a? Odpalmy sobie Snap Mode'a. Ej, pojawiłeś się znowu. Znikasz się, pojawiasz, co to ma być, panie senpai?
If I can't have you,
Twarz mi zniknąłeś, senpai.
no one can.
Pojawiła się z powrotem. Jak wszyscy wiecie, jestem doskonałym kucharzem. Uważam, że bento Osany jest po prostu źle doprawione. Jest troszeczkę niesmaczne. Co się dzieje? Zauważyły mnie chyba. No dobra, to senpajowi nie będę mógł doprawić, moi drodzy. No trudno. Raibaru, skończyliśmy już lekcję.
Co ty odpierdalasz? Co to <laughs> Przy pani, proszę zareagować, co ona robi? Rajbaru, spokój się tam. Ej, Rajbaru, Rajbaru, spokojnie. Egzamin się zakończył. No co? Co hm? Na mnie mówisz hm? Proszę zainterweniować tam do Rajbaru.
In my space.
Proszę pani, ona mnie popchnęła. Wszyscy mają mnie w dupie. Niezależnie od tego, jaką formę przybiorę, to każdy ma mnie zawsze w dupie. Jak coś, to doprawiłem Osana, naprawdę. Mam nadzieję, że będzie smaczne. Widzisz? Senpai wszystko ok. Znaczy senpaja nie doprawiałem, więc senpai nie ma takiego smacznego jak ty masz. Ale ty masz bardzo smaczne, wiesz?
Osana?
Co? O co ci chodzi? Dlaczego umarłaś? Osana po prostu nie potrafi rozkoszować się moją kuchnią i tyle. To nie tak, że dodałem tam jakąś truciznę czy coś, ja to po prostu ładnie doprawiłem. Ej, a tak z ciekawości, jakby się tak przebrać jako Deku? Moi drodzy, co się wydarzy? W ogóle, czy ja mam jakieś moce? Czy mogę kogoś jebnąć? Czy mogę cię zabić? Mogę z tobą pogadać, ale i tak masz mnie w dupie. To nie mam chyba mocy. Coś chyba popsułem? Coś chyba bardzo popsułem. Ty, a jak założę na przykład ten ręczniczek i wyjdę z tym, po prostu wyjdę. Nie mogę z tym wyjść. Kłamstwo, mogę z tym wyjść. Dzień dobry, nie ma tutaj pani. To idę na lekcję w ręczniko uniformie. Mam ręczniko uniform. Nie jestem zagubiony. Chcę zgłosić przestępstwo.
Are you lost?
Osona umarła.
Do you have a reason to be here?
Ukradłem wam papier.